Dzień dobry. Dzisiaj będziemy ogarniać rewolucję w Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. I to jest temat dla liceum, a dla siódmej klasy nagrany jest osobny filmik. Oglądamy. W tym temacie będziemy sobie ogarniać rok tysiąc dziewięćset siedemnasty, czyli to, co wspomniałem na samym początku. Generalnie tutaj będą się rozgrywać, e, dwie rewolucje. Rewolucja lutowa i październikowa. I od tej lutowej sobie zaczniemy. A zaczniemy sobie od przyczyn. Przyczyny są następujące. Po pierwsze, mamy porażki wojsk carskich podczas Wielkiej Wojny. Ja mówiłem przy okazji lekcji poprzedniej o stanie umysłu w Rosji, gdzie trzeba było stracić pięćset tysięcy ludzi, żeby zostać bohaterem narodowym. Drugą przyczyną będzie to, że coraz częściej ludziom brakowało pożywienia. Rosjanie stracili ziemi, więc nastąpiła krytyka rządów Mikołaja drugiego. Jak już mówiłem o tym, że stracą tereny, a stracą tereny Kongresówki, Litwy, części Wołynia, części Białorusi i Ukrainy, no to oczywiście są to tereny dosyć dobrze zagospodarowane względem wschodniej części, e, Rosji. W związku z tym, no niestety, sytuacja pogorszy się, zarówno sytuacja gospodarcza, która spowoduje głód, więc i społeczna, a za tym idzie, trzeba będzie przy okazji pokazać, że ktoś może robić to lepiej od cara, więc będzie też sytuacja pogarszająca się, sytuacja oczywiście polityczna. I kolejną kwestią jest to, że wpływ miał Grigorij Rasputin. To jest człowiek, który podawał się za mnicha. To był człowiek, który był w ogóle szarlatanem. To jest człowiek legenda, można powiedzieć, i trzeba o nim tutaj pamiętać. A parę ciekawostek o nim możemy sobie oczywiście przywołać. To jest człowiek, który za życia, a można powiedzieć, że no, umówmy się, jest, e, geniuszem, ponieważ uważał, że podczas, e, uprawiania seksu z nim kobiety są leczone zarówno z psychicznych, jak i fizycznych chorób, więc miał naprawdę bardzo dużo partnerek seksualnych. Druga rzecz jest taka, że do dzisiaj możemy zobaczyć w Muzeum Erotyki w Sankt Petersburgu no, coś, co przyciąga największą uwagę zwiedzających, a dokładnie jest to penis Rasputina. Podobno jest on przechowany w formalinie i, e, krążą legendy o tym, że kiedy został zamordowany, o czym zaraz sobie powiemy, w Petersburgu, e, został on, e, no, pozbawiony swojego przyrodzenia, które podobno miało być dwadzieścia osiem i pół centymetra. Więc no, taka ciekawostka na rozgrzewkę. Natomiast, e, co do śmierci Rasputina, e, to no, człowiek coraz bardziej zaczął irytować wszystkich dookoła i podczas rewolucji został pochwycony, został otruty, następnie postrzelony, następnie jeszcze dwa strzały w niego oddano i żeby mieć pewność, czy aby na pewno zginie, jego głowa została roztrzaskana pałkami, więc no, kto wie, jest szarlatanem, więc czy on na pewno nie przeżyje tego? No, z tego co wiemy, to zginął właśnie w takich okolicznościach. E, I jeszcze ostatnia przyczyna, można by powiedzieć, gdzie Mikołaj drugi starał się ratować swoją skórę, swoją pozycję. Postanowił, że wyjedzie na front, żeby podnieść morale żołnierzy, żeby ci, e, no można powiedzieć, e, chcieli dalej walczyć. Ale to tylko i wyłącznie osłabiło jego autorytet i żadnych morale, e, większych u żołnierzy nie można było się doszukać. W związku z tym, kiedy był na tym wyjeździe na frontach, doszło do rewolucji, e, lutowej. Ona będzie miała miejsce Dokładnie to ósmego marca według naszego kalendarza, według juliańskiego, czyli tego, który będzie w Rosji obowiązywał, będzie to miało miejsce dwudziestego trzeciego lutego. Wówczas będziemy mieli przede wszystkim strajki. Strajki w wielu różnych miastach, jednak największy strajk i to, gdzie rozpocznie się ta rewolucja, będzie miał miejsce w Piotrogradzie, czyli w Petersburgu, i tam będziemy mieli przede wszystkim strajki kobiet. Do kobiet dołączyli robotnicy. Następnie doszło do pacyfikacji tych demonstrujących przez wojska carskie, a demonstrujących mało nie było, bo mówiło się, że było około dwustu tysięcy osób. Jak się okazuje, w tym czasie został no, Mikołaj drugi zmuszony do abdykacji i oddaje władzę piętnastego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. W tym czasie kończy się carat. Wydawałoby się, że to byłoby dobrym kierunkiem. W sumie no, nie chcieli cara, więc jakby po co im on potrzebny? No okazało się, że wcale tak kolorowo nie będzie, ponieważ władzę w tym czasie będziemy mieli przejętą przez e, eserowców i inne ugrupowania też będą chciały oczywiście swoją, no, swoje trzy grosze dorzucić do tej władzy. Ale jakie ugrupowania? Lecimy. Pierwsze ugrupowanie to bolszewicy, czyli e, nazwa wzięła się od rosyjskiego słowa większość, czyli bolszeństwo. Co prawda nigdy większości nie mieli, ale to było ich marzeniem, więc chcieli przeprowadzić rewolucję, e, w wyniku której przejmą władzę, rewolucję proletariacką. Mienszewicy, czyli mienszeństwo, czyli mniejszość, to są ludzie, którzy byli raczej umiarkowanym nurtem, chcieli e, raczej reform, bez żadnej rewolucji proletariackiej i kiedy bolszewicy przejmą władzę w wyniku zamachu stanu, to i mienszewików się zlikwiduje. A władzę tak de facto przejmują eserowcy, S R, to jest skrót ich ugrupowania, czyli Partia Socjalistów, Rewolucjonistów na czele z Aleksandrem Kiereńskim. Aleksander Kiereński będzie wówczas stał na czele rządu tymczasowego, czyli będzie premierem. Jednak no, nie będzie rządziło mu się tak dobrze, ponieważ będziemy mieli w tym czasie, no jakby nie patrzeć, konkurencję. Dlatego mówimy w tym momencie o okresie dwuwładzy. Tą konkurencją będzie Tymczasowy Komitet Wykonawczy, w którym z czasem władzę przejmują bolszewicy, czyli ten bardzo radykalny odłam partii wchodzących w skład Dumy Państwowej. Oczywiście na czele bolszewików będzie stał Włodzimierz Lenin, który został w trakcie em, wojny przetransportowany ze Szwajcarii prywatnym pociągiem sfinansowanym przez Niemców, żeby zrobić rozpierduchę. I się udało, bo ta rewolucja jest właśnie tą rozpierduchą. Nie ta, tylko następna, czyli bolszewicka. Tu będziemy mieli generalnie dosyć duży problem z przejęciem władzy przez oczywiście bolszewików. W okresie dwuwładzy, o którym mówiłem przed chwileczką, rząd tymczasowy de facto rządzi. Dokonuje on pewnych reform. Znosi on wszelkiego rodzaju przywileje stanowe. Nie ma lepszych, gorszych. Wszyscy są równi. Wszyscy będą mieli wolności i swobody obywatelskie. I ogłosił on autonomię dla narodów zamieszkujących Rosję, czyli między innymi narodu polskiego. Jednak no niestety nie zgadzał się na to, czego oczekiwano od rządu tymczasowego, czyli nie chciał wycofać się z wojny oraz, no jak się okazuje, nie chciał też uwłaszczyć chłopów. I to był problem, ponieważ został ten problem wykorzystany przez przeciwników Kiereńskiego, a dokładnie przez Włodzimierza Lenina. A to był człowiek, który znał się na rzeczy. Ogłosił on w kwietniu tezy, tezy kwietniowe, mamy rok tysiąc dziewięćset siedemnasty i w tych tezach powiedział to, czego nie chciał zrobić rząd tymczasowy, czyli że wycofa się z wojny, że uwłaszczy chłopów i mało tego, że obali rząd tymczasowy, czyli jest to jakby namiastka tego, co czeka Rosjan w późniejszych miesiącach, czyli kolejna rewolucja. Oczywiście oni sobie z tego sprawy jeszcze wtedy nie zdawali. Natomiast no, rewolucja musi nastąpić i rzeczywiście następuje. Wybucha ona w październiku, e, według oczywiście kalendarza juliańskiego. Będzie to dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego października, rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Natomiast u nas będzie to szóstego na siódmego listopada. E, Generalnie dochodzi do takiego symbolicznego wystrzału z krążownika Aurora. Oczywiście to są takie oficjalne e, informacje od strony sowieckiej, że to był ślepy wystrzał, który generalnie był sygnałem do rozpoczęcia ataku. No i ten sygnał rzeczywiście był słuszny, ponieważ bardzo szybko opanowano Pałac Zimowy, czyli siedzibę rządu tymczasowego. Aresztowano wszystkich ministrów, ale Kiereńskiego nie. Kiereński ucieka. Ucieka podobno w przebraniu, ale czy to było dogadane z bolszewikami, czy też nie, to pewnie nigdy się o tym e, niestety, ale nie dowiemy. siódmego listopada powołuje się Radę Komisarzy Ludowych z Leninem na czele. I on już wtedy realizuje to, co obiecał, czyli daje dwa dekrety. Dekret o pokoju, czyli że wycofanie się z wojny wojsk rosyjskich. Dwa. Będzie to dekret o ziemi, czyli uwłaszczenie chłopów, nadanie im ziemi na własność. Więc teoretycznie zrobił to, co obiecał, więc ludzie powinni być szczęśliwi, prawda? A tutaj tak nie do końca to będzie wyglądało, ponieważ e, chyba nie wszystko to, co robił, było mu, a właściwie to może ludziom, na rękę. Dlaczego? Dlatego, że chciał zrobić coś, co chciał e, Kiereński wprowadzić, czyli pewnego rodzaju demokrację. Ale demokracja się po prostu nie przyjmie. Znaczy nie przyjmie się oczywiście ze względu na, widzimisię, Lenina, ponieważ rzeczywiście przeprowadził on wybory do Zgromadzenia Konstytucyjnego, mające na celu uchwalić nową konstytucję. Jednak zakończyły się porażką bolszewików, a tutaj jest problem i pies pogrzebany, ponieważ demokracja nie była na rękę bolszewikom. W związku z tym, kiedy w styczniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to Zgromadzenie Konstytucyjne się zbiera, on wchodzi tam z wojskiem, rozwiązuje je i stworzył własne zgromadzenie konstytucyjne, które będzie robiło swoją własną konstytucję. Po drodze trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dochodzi do podpisania traktatu brzeskiego. Rosjanie wycofują się z wojny, czyli kolejna rzecz, którą obiecał, rzeczywiście jej dotrzymał. W lipcu powołuje się nową konstytucję i to będzie wraz z konstytucją powołana nowa państwowość, czyli Rosyjska Federacyjna Socjalistyczna Republika Sowiecka. I jak już mamy przejęcie władzy, no to trzeba się pozbyć wszelkiego, co było carskie. A tym, co było carskie, jest rodzina Mikołaja drugiego. Trzeba było ją po prostu stracić. Ma to miejsce w lipcu, z szesnastego na siedemnastego lipca roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Wówczas pod przykrywką demonstracji, manifestacji i rozprzestrzeniającej się rewolucji, chcąc ochronić cara, mówiono, żeby zszedł do piwnicy. Wtedy e, oczywiście cała rodzina została z, przetransportowana w dół budynku w Jekaterinburgu, gdzie przebywali, i tam e, odczytano mu wyrok, i całej rodzinie wyrok śmierci. Nawet e, nie dokończono tego odczytu, ponieważ nim zostało powiedziane ostatnie słowo, już rosyjscy żołnierze otworzyli ogień do rodziny carskiej. Car i jego żona Aleksandra padają właściwie od razu. Dzieci nie. Dzieci miały pod swoimi ubraniami podszyte klejnoty, co spowodowało, że ten e, próbę rozstrzelania przeżyły. Następnie były dobijane bagnetami. Jednak kiedy te ciała były wynoszone już przed budynek do ciężarówki, która miała ich przetransportować, okazuje się, że kolejne dwie córki żyją jeszcze, więc znowu dobijano je bagnetami. Następnie zostały wszystkie ciała rozebrane do naga, ubrania zostały spalone, a z kolei ciała były wrzucone do szybu kopalnianego i następnie oblane kwasem. Tak się niestety kończy, e, powiedzmy, że historia całej dynastii Romanowów z Mikołajem drugim. Tam był oczywiście jego jedyny syn, czyli Aleksij, była też córka Anastazja, mamy tam później legendy, które mówią o tym, że jednak oni przeżyli to wszystko, ale to raczej są mrzonki. Idziemy sobie dalej, ponieważ w trakcie działań, można powiedzieć, w rewolucji bolszewickiej, bolszewicy co prawda przejęli władzę, no można powiedzieć, że ich władza to jest władza sowiecka, bo Sowiet to inaczej rada z rosyjskiego. To nie została ta władza zaakceptowana we wszystkich regionach Rosji, jeszcze byłej carskiej tak na dobrą sprawę, ponieważ ci, którzy byli za carem, no jak się okazuje, będą cały czas przeciwko bolszewikom. W ten sposób wybucha wojna domowa. Wojska carskie, generałowie carscy są przy tych, którzy do tej pory byli bohaterami rosyjskimi. Tam będziemy mieli takich trzech dosyć ważnych generałów. Antona Denikina, będziemy mieli Aleksandra Kołczaka i będziemy mieli jeszcze trzeciego generała, który nazywał się Piotr Wrangel. Oni generalnie będą nazywani Białą Gwardią. I ta Biała Gwardia wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku będzie wypierać Armię Czerwoną z kolejnych punktów. Jednak Armia Czerwona będzie stosowała przy okazji bardzo ciężki terror. Będzie stosować odpowiedzialność zbiorową. Zresztą biali i czerwoni będą razem ten terror stosować, natomiast czerwoni idą krok dalej. Zabijają niewinnych ludzi i to na potęgę. I to właśnie to spowodowało, że Biała Gwardia wycofuje się z tej wojny i, no, umówmy się, będzie miało to decydujące znaczenie w późniejszym okresie czasu. Dlaczego? Dlatego, że e, teoretycznie sugerując się tym, że skoro wycofujemy się z wojny, to prawdopodobnie bolszewicy, czyli ta Armia Czerwona, będzie zaprzestawała ze swoim terrorem i już można powiedzieć, że dojdzie do normalnego życia w Rosji, nowej Rosji. Ale nie, nic bardziej mylnego. Okazuje się, że Rosja po rewolucji i po wojnie domowej będzie dalej stosowała terror. Chodziło o to, żeby przeprowadzić całkowitą rewolucję i wszystkich tych, którzy byli kontrrewolucjonistami, bo z kontrrewolucją się walczy, do tego będziemy sobie wracać w swoim czasie, e, trzeba po prostu usunąć. I w ten sposób będzie powołana specjalna organizacja, która nazywa się Czeka, czyli Ogólnorosyjska Nadzwyczajna Komisja do Walki z Kontrrewolucją i Sabotażem. Na czele staje Feliks Dzierżyński. To będzie człowiek, który będzie przez określony czas, bardzo długi czas, walczył ze wszystkimi wrogami bolszewików i z wielką radością będzie się ich po prostu pozbywał. A w tym czasie w Rosji zniesiono wszelkiego rodzaju prawa, e, swobody e, obywatelskie, zdelegalizowano wszystkie partie, czyli mienszewików oraz eserowców i wszystkich pozbawiono prawa do strajku. To spowodowało, że Będziemy mieli e, powoli przejmowanie władzy przez e, państwo rosyjskie i bolszewicy tak na dobrą sprawę ogłosili e, potrzebę rozprzestrzeniania się tej rewolucji na całą Europę i te plany zakończą się na Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Armia Czerwona przestanie iść dalej. A w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku oficjalnie powstanie Z S R S, czyli Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. I na tym sobie kończymy. Dziękuję i do widzenia.